O, cześć. Sekundka, nagraj film. Mamy mały problem na Facebooku, widzę. O, fajnie, że Instagram już jesteście. Dajcie mi jeszcze sekundkę, ok? Możecie napisać, co u Was, co ciekawego, bo widzę, no już te same twarze, nie wiem, czuję się, jakbym Was znała już pomału. <laughs> Tak coraz częściej w sumie mamy jakiś kontakt, więc jest fajniej. Natomiast jeszcze tutaj dajcie mi sekundkę. Okej, na Facebooku jest jakiś problem. Nie wiedzieć czemu. Okej. Nie, dobra, chyba i Facebook jest. Dobra. Jeżeli jest ktoś na Facebooku, to dajcie mi proszę znać, czy wszystko jest ok, czy widać, bo miałam tu jakiś komunikat, że na Facebooku jest wolne połączenie i niekoniecznie będzie to na żywo. Więc dajcie znać, czy jest na żywo. Jak nie, no to coś tutaj wymyślimy, żeby potem to tak czy siak było i oczywiście będzie powtórka na blogu. Dobra, standardowe pogawędki na początek. O, ciao Monika. Dobra, widzę, że Facebook też działa. Fajnie. Jak minął tydzień? Jak tam? Nauczyliście się czegoś ciekawego w tym tygodniu? Coś nowego? Ja mogę Wam powiedzieć, że w weekend robiłam tiramisu i po raz pierwszy spróbowałam też wersję cytrynową z limoncello. Ktoś próbował? Jest przepyszna. O ile oczywiście lubicie limoncello. Dla mnie to był taki pierwsza próba w sumie, bo zazwyczaj robiłam standardowe kawowe. Oczywiście też takie zrobiłam, ale no, zostało mi trochę kremu i trochę ciastek, więc stwierdziłam, że no trochę savoiardi, więc stwierdziłam, że dla próby zrobię taką mini porcję z limoncello i była przepyszna. No, ale to tak jeśli chodzi o takie moje, a ciekawe co u Was. Dzisiaj, tak jak mówiłam, będziemy sobie rozmawiać o przyimkach, bo trochę to wynika z tego, że właśnie na jednym z fanpage'y, którymi też zarządzam, a konkretnie chodzi mi o fanpage o przyimkach Preposizioni Italiane. Była dzisiaj ankieta, która była dość problematyczna dla wielu osób, bo były tam odpowiedzi prawie pół na pół. No i w sumie tak stwierdziłam, że skoro chcieliście gramatykę i skoro w sumie nikt jakoś konkretnych tematów gramatycznych tym razem mi nie podesłał, no to czemu nie wybrać właśnie tego? No przyimki chyba zawsze jest dobra pora i zawsze jest dobra <laughs> okazja, żeby je przećwiczyć. Dlatego właśnie dzisiaj taką sobie lekcję, mini lekcję, tak, oczywiście zrobimy. Dobra, Instagram, napiszcie mi, czy widać, słychać wszystko ok, bo tutaj jeszcze nikt mi nic nie napisał. Na Facebooku widzę, że jest wszystko ok. Ale zanim zacznę, to chcę mieć pewność, że na Instagramie też wszystko jest ok, że widać i że słychać. Dajcie mi proszę znać.
I sobie zaczynamy już z konkretem. Ok, dzięki. Allora, tak jakby w dzisiejszej ankiecie na fanpage'u przyimkowym było takie zdanie. Była luka, dire la verità, preferisco le rose gialle, czyli prawdę mówiąc, wolę żółte róże. No i właśnie, tam do wyboru dałyśmy z Karoliną z Fantastica Karol na Instagramie, a Facebook Język Włoski na dobranoc. Dałyśmy do wyboru dwa przyimki, było a i per. No i bardzo dużo osób wybrało a, co w tym wypadku jest poprawną odpowiedzią, ale w sumie całkiem sporo osób dało też per. Chyba nawet więcej osób, więc dlatego też stwierdziłyśmy, że to jest temat, który warto poruszyć. Więc prawdę mówiąc, to jest takie gotowe wyrażenie, tak? W języku włoskim też ono jest takie, powiedzmy, stałe. I zawsze, jeżeli chcemy powiedzieć prawdę mówiąc, to musimy powiedzieć a dire la verità. Więc w tym dzisiejszym przykładzie było a dire la verità, preferisco le rose gialle. Inna sytuacja, w jakiej możemy tego użyć, to na przykład a dire la verità, questo film non mi è piaciuto. Czyli prawdę mówiąc, ten film nie spodobał mi się. Na przykład w momencie, gdy, nie wiem, ktoś zaproponował, żeby wspólnie obejrzeć jakiś film, był przekonany, że na pewno mi się spodoba, a potem chcę mu powiedzieć, że no, prawdę mówiąc, jednak nie do końca, nie było to dla mnie fajne, nie spodobało mi się. Ok? Natomiast per dire la verità to też jest coś, co jest poprawne w języku włoskim. To też istnieje, ale w troszkę innym kontekście. W troszkę innych sytuacjach możemy tego używać. Takim dosłownym przetłumaczeniem tego wyrażenia byłoby, żeby powiedzieć prawdę. Co w sumie wydaje mi się, że faktycznie mogło to być tak jakby mylące dla osób, które wybrały tę opcję w ankiecie. Ze względu na to, że no w sumie, żeby powiedzieć prawdę, no to mówię, że wolę te żółte róże. No ale właśnie, żeby takie zdanie nawet po polsku miało sens, no to musimy dodać to, że żeby powiedzieć prawdę, to mówię, że. A tego nie było w tym włoskim zdaniu. I co ważne, to żeby powiedzieć prawdę, raczej w języku włoskim nigdy nie będzie występowało na początku. To będzie takim uzupełnieniem, taką dodatkową informację, że robimy coś, dlaczego to robimy? Żeby powiedzieć prawdę. Czyli na przykład dzwonię do ciebie, żeby powiedzieć prawdę. Ti chiamo per dire la verità. Dzwonię do ciebie, żeby powiedzieć ci prawdę. Oczywiście tutaj moglibyśmy troszkę to zmodyfikować, oczywiście czasownik. Ti chiamo per dirti la verità.
Tak, czyli ti chiamo w jakim celu? Per dire la verità. Inny przykład, tutaj troszkę będzie trudniejszy dla osób bardziej zaawansowanych. Pensavo che fosse una buona occasione per dire la verità. Myślałem, że to będzie dobra okazja, żeby powiedzieć prawdę. Czyli tu już mówimy oczywiście o przeszłości z użyciem congiuntivo. Tak? Ja myślałam, że to będzie dobra okazja, że jakaś tam konkretna sytuacja będzie dobrą okazją, żeby powiedzieć prawdę. Dlatego tutaj też, tak? Ja myślałam, że to będzie co? Okazją, żeby co zrobić, tak? Żeby powiedzieć prawdę. Czy różnica między tymi dwoma wyrażeniami jest jasna? Chcecie jeszcze więcej przykładów albo chcecie wyspróbować może jakiś przykład ułożyć? Możemy tutaj, widzę Wasze komentarze, więc jak coś, to też możecie próbować własne zdania układać, żeby na przykład zweryfikować, czy to jest ok, czy to jest poprawne. Tak? Czyli pamiętajcie, a dire la verità to jest stałe wyrażenie, które zawsze będzie występowało z a dire la verità, a per to jest właśnie żeby, per dire la verità, żeby powiedzieć prawdę. To jest w sumie na takiej samej zasadzie, gdy, nie wiem, dzwonię do ciebie, żeby zaprosić cię. Ti chiamo per invitarti alla mia festa di compleanno. I w sumie <laughs> przypadkowo wyszło całkiem złożone zdanie z wieloma przyimkami, tak? Ti chiamo per invitarti alla mia festa di compleanno. Festa di compleanno, tak? Kogo czego, urodzinowa, i invitare a qualcosa, więc invitare alla festa. To tak przy okazji. Ok. Kolejną taką sytuacją, takim przykładem powiedzmy, który też jeszcze raz na fanpage'u akurat był problematyczny, to był przykład z cukierkami miętowymi. Nie pamiętam dokładnie, jak to zdanie leciało, ale ogólnie chodziło o tym, że nie wiem, lubię czy smakują mi miętowe cukierki, czy wolę miętowe cukierki. No, generalnie chodziło o miętowe cukierki, to na pewno. I do wyboru dałyśmy alla i della. I tam też zaskakująco dużo osób dało della. I tak się zastanawiałyśmy, dlaczego w sumie, bo no jak my wybieramy te propozycje do tej ankiety, no to też staramy się dawać czasem takie bardzo trudne, a czasem jednak takie, które powinny być dość łatwe, żeby jednak, nie wiem, jakoś utrwalić coś, no wiecie jak to jest, nie? Czasem trzeba tutaj też nie zawsze być takim twardym i zawsze jakoś tam pod górkę, tylko jednak też pomóc, tak? No i właśnie wybór między alla i della miał być takim no dość prostym, w sensie no miało to być ułatwieniem, a okazało się, że jednak nie.
No i tak próbowałyśmy się dowiedzieć, jak to mogło być. I o, Karol, adoro le caramelle alla menta, dzięki za zdanie, tak? Czyli było, że uwielbiam. Adoro le caramelle alla menta, to było to zdanie. No i widzicie, i tutaj poprawną odpowiedzią było le caramelle alla menta, bo cukierki miętowe to są cukierki, które mają smak miętowy. Tak samo jak mamy cukierki adwokatowe, wiśniowe i jakieś tam, tak? Czyli to są cukierki o smaku mięty. Więc tutaj w tym kontekście jak najbardziej podpasowujemy się pod zasadę wyrażania smaków w języku włoskim. Czyli coś, co ja moim uczniom zawsze mówię, gdy tak jakby przerabiamy ten dział przyimków, to jest, żeby zapamiętać sobie pewny przykład. Ja najczęściej robię gelato al cioccolato albo gelato al limone, w zależności od tego, kto co lubi. Zawsze w języku włoskim, gdy wyrażamy smak, czyli jakiego smaku jest coś, to będzie to właśnie za pomocą a. Najczęściej w formie złożonej. Oczywiście są od tego wyjątki, jest tego <laughs> bardzo dużo, no w końcu to przyimki, a przyimki, no to sami wiecie, że to nie jest łatwy temat, tam jest masa rzeczy, masa wyjątków, masa takich <laughs> różnych sytuacji. Więc warto sobie tak jakby stopniowo uczyć się kolejnych wyrażeń, kolejnych regułek, w zależności oczywiście od waszego poziomu zaawansowania. Jeżeli jesteście na bardziej podstawowym poziomie, no to próbujcie tak małymi kroczkami, nie wiem, każdego dnia nauczyć się jakiegoś jednego wyrażenia, zapisujcie sobie je, powtarzajcie je, no bo to wylatuje i tak naprawdę trzeba cały czas to powtarzać. Inne przykłady, jeśli chodzi o użycie właśnie tego alla, tak, czy al, to na przykład właśnie gelato al cioccolato, o którym mówiłam, i al limone. Jak widzicie, tutaj mamy al w obu sytuacjach, bo cioccolato i limone są rodzaju męskiego. Ale jeżeli mam lody truskawkowe, no to już będę musiała czego użyć? Piszcie, piszcie. Gelato alla fragola, tak, bo fragola jest rodzaju żeńskiego. Podobna zasada jest stosowana też przy nazwach sosów, na przykład do makaronu. Jeżeli mamy spaghetti z ragu, tak, ragu to jest sos pomidorowy z mięsem, no to też używamy tutaj al, spaghetti al ragu, spaghetti alla carbonara, spaghetti allo scoglio. Allo scoglio to są te z owocami morza, przepyszne, jeżeli oczywiście lubicie owoce morza. Więc w tych sytuacjach też jak najbardziej wszystkie tak jakby te sytuacje podpadają właśnie pod A.
Natomiast skoro właśnie była tam też della, no to dlaczego tak się skojarzyło? Obstawiamy, nie jesteśmy pewni, ale jeżeli ktoś z Was wypełniał te ankiety, to też oczywiście możecie się wypowiedzieć, co tak jakby było problematyczne tutaj dla Was. To też będzie dla nas cenna uwaga na przyszłość. Natomiast nasza hipoteza jest taka, że tutaj pomyliło Wam się z zasadą materiału. W sensie, żeby wyrazić, z czego coś jest zrobione, z jakiego materiału coś jest zrobione, no to w języku włoskim używamy przyimka di. Przykład bicchiere di vetro. Tak? Questo è un bicchiere di vetro. I co prawda, no to chyba jest tak jakby najprostsze wytłumaczenie, dlaczego to się pomyliło. No i przy okazji powiem też coś więcej o tym bicchiere, o tym di, tak? Jeśli chodzi o właśnie wykorzystanie i mówienie o materiałach. Najczęściej, jeżeli chcemy powiedzieć, z czego coś jest zrobione, to występuje tutaj albo di, albo in. To już kiedy, które, może nie będę dzisiaj w to wnikać, bo tutaj już wchodzimy na takie duże, tak jakby niuanse, aczkolwiek często bardzo dużo osób w ogóle używa tego zamiennie, także to też pytanie, czy warto brnąć tak jakby w te niuanse. Wiem, że większość z Was, tutaj osoby, które mnie obserwujecie, są na poziomie podstawowym, w sensie no początkującym lub takim średnie, takie bardziej przy A2, także pozwólcie, że nie będę o tym mówić. Widzę, że też jest parę, dosłownie parę osób bardziej zaawansowanych, więc jeżeli chcecie, żebym pogłębiła ten temat, to nie wiem, dajcie mi znać najwyżej potem na privie, w komentarzu albo gdziekolwiek, to wtedy zrobimy sobie takie spotkanie typowo pod osoby zaawansowane. Jednak no, nadal większą grupą tak jakby są te osoby początkujące lub średnio zaawansowane, dlatego nie będę teraz tego zagłębiać. Ale jeszcze kilka przykładów, jeśli chodzi o di, jeśli chodzi o użycie w kontekście materiału. I mówiąc jeszcze o jedzeniu, tak, bo tutaj wracamy do jedzenia, to na przykład możemy powiedzieć torta di mele. To jest ciasto jabłkowe. No i to też jest taki przykład, który w sumie mógłby być taki trochę kontrowersyjny. No bo jeżeli to jest ciasto o smaku jabłek, no to czemu nie mogę powiedzieć torta alle mele? Tylko mówimy torta di mele. Prawda jest taka, że w sumie nawet jak sobie wpiszecie gdzieś w Google'ach, to najczęściej tak jakby występuje torta di mele. Bo jeżeli robimy ciasto jabłkowe, to zazwyczaj to ciasto składa się z jabłek, tak? Oczywiście jest tam mąka, jajka, mleko, czy tam w zależności od ciasta są różne składniki, ale zawsze to ciasto też składa się z jabłek, czyli bierzemy jabłka, obieramy je, kroimy i coś tam z nimi robimy i wrzucamy je do tego ciasta. To nie jest tylko ciasto o smaku jabłek, tak jak w przypadku tych cukierków miętowych, no tam mięty najprawdopodobniej są jakieś <laughs> bardzo małe ilości, a najczęściej to są po prostu jakieś aromaty miętowe, tak? Nie oszukujmy się. Więc no, nie wiem, czy ta różnica jest jasna, czy nie, poplątałam trochę tego. Ale torta di mele to jest ciasto składające się z jabłek, torta alle mele. Oczywiście to jest ciasto o smaku jabłek, więc to nie wyklucza tak jakby jedno z drugim, bo smak, tak, w momencie, gdy coś jest z czegoś zrobione, no to oczywiście ten smak też jest zachowany. Z mojego doświadczenia wiem, że akurat jeśli chodzi o tą torta di mele i torta alle mele, to bardzo dużo to wynika z w ogóle konkretnych regionów. W okolicach Rzymu moi znajomi wszyscy tak jakby zawsze mówiliśmy torta di mele, ale mam znajomych z innych części Włoch, którzy wiem, że mówią torta alle mele, na przykład w Mediolanie tak większość osób się spotkałam przynajmniej, tak jak mówię, powtarzam osobiście, to jest moje doświadczenie. Jeżeli macie inne doświadczenia z tym związane, no to śmiało <laughs> podzielcie się tym i dajcie znać. Więc torta di mele i torta alle mele to jest taki dobry przykład, który też mówi, że akurat z przyimkami właśnie temat nie jest łatwy, ze względu na to, że często nie ma prawidłowej odpowiedzi, albo tych prawidłowych odpowiedzi jest kilka po prostu. I to jest właśnie problem w momencie, gdy robicie ćwiczenia z kluczami, albo na przykład często na uczelniach są, wiem, że takie zasady, powiedzmy, narzucane. I to wiem od Was, bo Wy się dzieliliście tym, że na przykład z miesiącami zawsze jest wymagany pewny przyimek, a wszelkie inne, tutaj akurat oczywiście chodziło między in a a, czyli jeśli dobrze pamiętam, to tam właśnie pewien profesor twierdził, że tylko i wyłącznie z in jest poprawnie, a jak sobie zobaczycie, no to tak nie jest. Na północy owszem, częściej się używa in z miesiącami, ale w innych częściach państwa niekoniecznie. I znowu, że południe używamy częściej a, ja raczej mówię a ottobre, a nie in ottobre, więc tutaj znowu mamy taką sytuację, gdzie obie wersje są poprawne. Dlatego tutaj też taki mały przekaz. W momencie, gdy widzicie, że coś jest nie tak, coś jest niezgodne z regułką, to nie przyjmujcie tego tak od razu, że okej, no to ja znowu się pomyliłem, znowu się pomyliłam, tylko spróbujcie faktycznie sprawdzić, czy przypadkiem nie jest tak, że no właśnie to podchodzi pod takie regionalne już zależności i tak naprawdę to, co wy na przykład usłyszeliście gdzieś albo przeczytaliście, tak naprawdę jest poprawne, pomimo tego, że nie mieści się w regułce książkowej.
Bo przyimki to jest, wydaje mi się, jeden z najbardziej takich fajnych tematów, jeśli chodzi o taki potoczny język. To jest język, który żyje i przyimki nam to bardzo pokazują. Więc warto korzystać z Waszych nauczycieli, jeżeli macie. Warto korzystać z grup, które też służą do nauki, z fanpage. Jest bardzo dużo blogerów, bardzo dużo lektorów, którzy też udzielają się no, publicznie, że tak powiem, tak? W sensie w grupach czy coś, więc warto pytać za każdym razem, gdy macie taką wątpliwość, gdy macie taką niepewność związaną z przyimkami, no bo jak widzicie, no czasem ta różnica jest taka, że tak naprawdę na jedno wychodzi, a czasem jest taka, że całkiem coś innego się przekazuje. Okej, zerknę sobie teraz na komentarze, bo tutaj widziałam jakieś przykłady były z tym na początku, z tym a dire la verità, il mio fidanzato è fantastico. Okej, Beata te Anna. <laughs> Okej, dobrze. Okej, widzę, że wszystko jest ok. Czy macie jakieś pytania do tej części? Bo jak nie, no to będziemy sobie za chwilkę kończyć. Zgodnie z zapowiedzią, no 20 minut to jest taki nasz mniej więcej czas, który chcę Wam zabierać w te poniedziałki. Także czekam na ewentualne komentarze. Co jeszcze mogę dodać? Mogę dodać to, że oczywiście te przykłady, te transkrypcja tak jakby z tego i samo umieszczenie filmika będzie umieszczone na blogu dzisiaj lub maksymalnie jutro rano. Także to też znajdziecie. I dla osób, które są zainteresowane zeszytami, bo wiem, że też chcecie, obiecywałam Wam, że dzisiaj Wam je pokażę, chcecie zobaczyć, bo jeżeli tych osób dzisiaj nie ma, no to sorry, no to pokażę je gdzie indziej i kiedy indziej, ale jeżeli chcecie je zobaczyć, to mam je przy sobie i mogę to zrobić. Katarzyna, super pomysł. Z czym super pomysł, jeśli mogę dopytać? Bo nie wiem, możliwe, że są jakieś opóźnienia, więc nie wiem dokładnie, do czego się odnosisz. Jeśli możesz, to doprecyzuj. Dobra, to nic. Ja Wam pokażę te zeszyty, bo widzę, że parę osób jest chętnych. Możecie je zobaczyć na stronie, na sklepie Po prostu Włoski. A są one takie. Mamy 5 okładek. Studio l'italiano e ne sono fiero, essere fiero di qualcosa, a propos przyimków. Dlatego tutaj mamy ne, bo w momencie, gdy mamy di, to używamy ne, ale o tym może innym razem. Inny przykład, okładka z cytatem. Język jest mapą drogową kultury, mówi ci, skąd ludzie pochodzą i dokąd zmierzają. Nie wiem jak wy, ale ja lubię takie cytaty motywacyjne. Città eterna nel cuore.
Te dwa są moje ulubione. Jak wiecie, uwielbiam kawę, więc oczywiście musiałam też zrobić dwie okładki, które są dla kawoszy. Jedna, Il buongiorno si vede dal mattino, to jest zdanie, które we Włoszech jest bardzo popularne, bardzo często używane na różnych memach, na różnych takich wyrażeniach. A drugi jest taki: Tutto ciò di cui hai bisogno è amore e una tazza di caffè. Czyli wszystko to, czego potrzebujesz, to miłość i filiżanka kawy. I pozwolę sobie jeszcze raz zwrócić uwagę na przyimki. Tutto ciò di cui hai bisogno, bo avere bisogno di qualcosa, więc mamy też takie utarte wyrażenie, które jeżeli sobie zdecydujecie zapisać, to piszcie w całości. Oczywiście nie możecie też tego rozbijać. Zawsze, gdy piszecie jakieś wyrażenia, takie bardziej złożone, związane z przyimkami szczególnie, to zawsze, zawsze zapisujcie całość, zapiszcie nawet więcej, no zapiszcie sobie cały przykład, całe zdanie, bo takie samo wyrażenie lub słówko wyrwane z kontekstu może nie być dobrą opcją, z racji tego, że po prostu w momencie, gdy tam pojawi się coś innego, no to to już nie będzie poprawne, więc to nie jest takie, no nie jest to zawsze prawda, tak? Więc lepiej napisać sobie więcej. I drugi przyimek, una tazza di caffè, bo una tazza czego, tak? Filiżanka czego? Kawy. Więc to tyle, no to akurat jeśli chodzi o przyimki. Myślę, że w ogóle jeśli chodzi o przyimki, to możemy sobie częściej nawet takie mini lekcje robić, bo widzicie, no tutaj omówiliśmy niby tam 4 plus tutaj na szybko parę innych wyrażeń. I to jest, wydaje mi się, taka idealna dawka dla osób, które się uczą, o ile oczywiście no, nie znacie tych, a skoro było tyle problemów w ankietach z nimi, no to wydaje mi się, że to jest akurat taki dość kłopotliwy temat, więc nie wiem, będziemy monitorować, co dzieje się na fanpage'u przyimkowym i może, nie wiem, właśnie tak jak już się uzbiera trochę tych przykładów, które wymagają wytłumaczenia, to po prostu tak jakby w ramach tych naszych live'ów będziemy sobie też o tym mówić. Sycylijskie smaki, może inny dzionek, nie tylko poniedziałek, w sensie dodatkowo. O ile będą chętni, można się zastanowić nad tym. Na pewno w tak jakby najbliższym czasie też zamierzam znowu uruchomić webinary i one będą raz w miesiącu, o ile mi się uda. Plus jeszcze kilka innych projektów będzie się tutaj działo, będę Was informowała też na bieżąco.
Jeśli chodzi jeszcze, a właśnie, miałam powiedzieć, jeśli chodzi o zeszyty, jeżeli jesteście zainteresowani zeszytami, to jeszcze ich nie zamawiajcie. Zamówcie je sobie jutro lub pojutrze, bo będą do nich jeszcze naklejki. Wymyślałam sobie naklejki ze ściągami, z włoskimi koniugacjami, które możecie sobie na przykład wkleić do środka w okładce. Okładka właśnie w środku jest zostawiona pusta, w sumie też ze względu na to. I też takie włoskie planerki, takie, które będą pomagały troszkę się zorganizować, też z włoskimi napisami, włoskie takie motywujące, super fajne. Nie wiem, ja się tym jaram, no, bardzo to lubię, wiem, że niektóre z Was, bo najczęściej to dziewczyny do mnie pisały w tej sprawie, też czekają na to, także jeszcze czekajcie do jutra. Niestety nie mogę Wam dzisiaj ich pokazać, bo właśnie jeszcze do mnie nie dotarły, powinny dotrzeć jutro, niestety, no cóż. <laughs> Także jeżeli chcecie zamówić, to oczywiście możecie zamówić też dzisiaj zeszyt, ewentualnie w uwagach dajcie mi znać, że jeszcze chcecie domówić naklejki, to wtedy macie gwarantowany tak jakby zeszyt, bo tak jak pisałam, było zamawianych 20 sztuk z każdego, tak jakby z każdej okładki i na razie no, poczekam, aż tak jakby tutaj większa liczba z nich zejdzie, zanim domówię kolejne. Także jeżeli chcecie sobie zagwarantować zeszyty, no to możecie dzisiaj to zrobić i potem po prostu domówić naklejki, jak one będą, tylko dajcie mi znać, żebym wiedziała, żeby jutro nie wysyłać ich w razie czego. Dobra, na dzisiaj to będzie już wszystko. Jeżeli chcecie, oczywiście możecie do mnie pisać też na priwa. Jak macie jakieś jeszcze wątpliwości czy coś, to postaram się to wyjaśnić. I no i co? Mi do usłyszenia, do zobaczenia i do przyszłego poniedziałku, godzina 20. Temat jak zwykle będzie do wybrania w ankietach podczas tygodnia. Wysyłajcie mi też Wasze problemy, Wasze propozycje tematów. No, robię te spotkania dla Was, nie dla siebie. Także a presto e buona serata. Ciao!